Cześć, jestem Kinga. Jestem absolwentką 7 pierwszych edycji Stypendium Miasta Stołecznego Warszawy imienia Jana Pawła II. Właściwie od zawsze zawodowo jestem związana z organizacjami pozarządowymi. Przez długie lata koordynowałam różne programy stypendialne, między innymi w Centrum Myśli Jana Pawła II. Teraz pracuję w Środowiskowym Ognisku Wychowawczym Towarzystwa Przyjaciół Dzieci na Pradze Południe. Moją największą pasją, właściwie odkąd sięgam pamięcią, jest wolontariat. Pomagałam zarówno na turnusach rehabilitacyjnych dla niepełnosprawnych, jak i przede wszystkim pomagałam w różny sposób dzieciom. Dodatkowo moją pasją od kilku lat jest pisanie ikon. Od 6 lat uczęszczam na warsztaty pisania ikon do Kościoła Środowisk Twórczych w Warszawie. Stypendia przede wszystkim wyposażyły mnie w wiedzę dotyczącą zarządzania projektami, współpracowania z ludźmi. Nabrałam takiej pewności siebie i odkryłam tak naprawdę wiele moich pasji. Wspólnota jest dla mnie zespołem ludzi, których łączą te same wartości, którzy dążą do wspólnego celu i nawzajem w tym dążeniu się wspierają, uzupełniają, ubogacają, są dla siebie wsparciem.